List dla Archiego, książę Harry w łzach po odkryciu tajemniczej przesyłki od księcia Filipa. Czy jeden list może zmienić serce i na nowo połączyć podzieloną rodzinę królewską? Wzruszająca historia zaczyna się od niepozornej paczki, dostarczonej wiele miesięcy po śmierci księcia Filipa, opatrzonej jego osobistym monogramem i przechowywanej jak relikwia. W jej wnętrzu książę Harry odkrywa nie tylko fotografie, wspomnienia i osobiste pamiątki, lecz przede wszystkim list napisany specjalnie dla jego syna Archiego, słowa, które wywołują lawinę emocji, bólu i tęsknoty. Łzy spływające po policzkach Harry'ego, nieoczekiwane gesty ze strony Williama i Kate, a także wzruszająca chwila między ojcem a synem sprawiają, że to nie tylko opowieść o żałobie, ale o nadziei, pojednaniu i znaczeniu prawdziwego dziedzictwa. Czy ten skromny list stanie się początkiem odbudowy mostów między zwaśnionymi braćmi? Czy Archiemu uda się poznać dziadka, którego nigdy nie miał szansy spotkać? Oto opowieść, która poruszy najtwardsze serca. Wbrew wszelkim oczekiwaniom, ten pozornie zwyczajny dzień przerodził się w burzę emocji, której żaden członek rodziny królewskiej nigdy by się nie spodziewał. Kiedy kurier dostarczył szczelnie zapieczętowaną paczkę opisaną tajemniczym monogramem księcia Filipa, nikt nie przypuszczał, że będzie ona zawierała coś tak osobistego, coś, co mogło rozdzielić pokolenia klanu Windsorów i wywołać u księcia Harry'ego wybuch prawdziwego żalu. Nieoczekiwana przesyłka i jej tajemnica, kilka miesięcy po śmierci księcia Filipa, kiedy większość jego rzeczy została już przekazana krewnym i starannie uporządkowana w zakurzonych komnatach Clarence House, odnaleziono jedną, wyjątkową paczkę. Metalowe drzwi kancelarii otworzyły się z cichym zgrzytem, a niewielki karton w eleganckim papierze z herbem wpadł w ręce kuriera. Papiteria była gruba, spod zawiązanego wstążką papieru wystawał złoty lak, a na wieczku drobne, ręcznie malowane inicjały P.
Każdy detal świadczył o tym, że Filip dbał o to, by przesyłka dotarła w niezmienionym stanie. Książę Harry, który w tamtym czasie przeżywał trudne chwile z dala od królewskich murów, przyjął przesyłkę z niedowierzaniem. W jego oczach widać było niepokój, paczka pojawiła się w momencie, gdy myśli jego krążyły wokół narastających sporów z rodziną i rozdrobnionych relacji. Jednak gdy tylko zrobił to, co do niego należało, i wyciągnął opakowanie z kartonu, świat wokół niego zdawał się na chwilę zastygnąć. Pierwsze spojrzenie, fotografia i wspomnienia, gdy tylko Harry odwiązał wstążkę i zdjął wieczko, jego ręce odruchowo zwolniły uścisk, pierwszym przedmiotem była stara, czarno-biała fotografia umieszczona w prostokątnej ramce z ciemnego drewna. Niepozorna ramka, której lata używania pozostawiły na niej zaledwie kilka drobnych zarysowań, skrywała obraz księcia Filipa pochylającego się nad małym Harrym, obaj wylewnie się śmiejący podczas letniego pikniku w ogrodach Balmoral. Na fotografii widać było promienie zachodzącego słońca tańczące w koronach drzew i lekki powiew wiatru rozwiewający włosy Filipa. W tej jednej chwili zamknięte zostało szczęście, które przeminęło wraz z latami spędzonymi w cieniu obowiązków i protokołu. Harry przytulił ramkę do siebie, a łzy stanęły mu w oczach. Patrząc na uśmiech swojego dziadka, poczuł jednocześnie ciepło nostalgii i chłód straty. To wspomnienie było wypełnione radością dawno utraconej beztroski, lecz zarazem boleśnie przypominało o murach, które sami dla siebie zbudowali, oddzielając się od tego, co najważniejsze, od siebie nawzajem. Małe skarby z przeszłości. Pod fotografią spoczywało kolejne znalezisko, małe, proste drewniane pudełko o delikatnym mechanizmie kliknięcia.
Gdy Harry otworzył wieczko, jego oczom ukazały się dwie pary spinków do mankietów z lat 60., idealnie zachowane, wykonane z metalowej masy perłowej, lekko zmatowiałe, lecz wciąż pełne blasku. Obok nich leżał niewielki, prosty nożyk kieszonkowy, którego rękojeść nosiła ślady użytkowania, delikatne wgłębienia od palców i niewielkie zacieki od deszczu, podkreślające historię długich spacerów wśród szkockich wrzosowisk. Każdy z tych przedmiotów miał swoją opowieść: spinki, które Filip wkładał do mankietów podczas oficjalnych uroczystości, oraz nożyk, który służył mu za towarzysza w samotnych przechadzkach po posiadłości. Nie były one cenne w sensie materialnym, lecz stanowiły fragment codzienności człowieka, który potrafił docenić prostotę. Harry przesuwał palcami po zimnej, gładkiej tafli spinki i przypominał sobie męża matki, który choć rzadko okazywał uczucia słowem, potrafił mówić gestami. List ukryty dla Archiego. Największe zaskoczenie kryło się na samym dnie paczki, złożony na pół, cienki papier zapisany starannym, lekko pochyłym pismem. Koperta, adresowana jedynie na Archiego, miała wprawne linie zagięć, świadczące o tym, że Filip dobrze przemyślał jej położenie. Choć brakowało na niej pieczęci, kartka była starannie schowana, jakby autor chciał, by znalazła się w rękach wnuka dopiero w odpowiednim momencie. Harry wziął list w dłonie, przyłożył go do ust, czując zapach delikatnego atramentu i teksturę lekko szorstkiego papieru. Nie śpieszył się, pozwolił sobie na chwilę zadumy nad każdym znakiem, jakby sam miał czytać słowa wielkiego męża stanu i zarazem troskliwego dziadka. Kiedy wreszcie rozłożył kartkę, oczy przesunęły się po kilku zdaniach napisanych prostym, lecz pełnym głębi językiem.
Filip zwracał się do Archiego, mówiąc o wartościach odwagi, uczciwości i miłości do rodziny, zapraszając go do kroczenia własną ścieżką, ale nigdy nie zapominania o pochodzeniu. Każde zdanie wydawało się być wyważone niczym solen przesłanie: mój drogi Archim, kiedyś nadejdzie dzień, w którym te słowa będą dla ciebie rozjaśnieniem ścieżki, brzmiał ton listu, w którym Filip dzielił się nie tylko radami, ale przede wszystkim troską o przyszłość prawnuka, o której rzadko myśleli członkowie rodu Windsorów żyjący w ciągłym biegu obowiązków. Rozpacz i wybuch emocji, list stał się punktem kulminacyjnym tej niezwykłej chwili. Harry, siedząc samotnie w półmroku pokoju, poczuł, jak fala emocji zalewa jego serce. Przymuszony do odległości od rodziny, przez lata twardo powstrzymywał łzy. Teraz jednak nie potrafił się już powstrzymać. Osunął się na podłogę, plecami oparty o chłodną ścianę, a kolejne krople spływały po policzkach. Nie było w tym hałaśliwego żalu, raczej cichej, głębokiej tęsknoty za tym, co zostało utracone, i bólu, że dopiero po śmierci dziadka dowiedział się, jak wiele mógłby jeszcze otrzymać od niego za życia. Smok między braćmi, pierwsze gesty pojednania, kiedy po długiej godzinie Harry wreszcie otrząsnął się z łez i umieścił list z powrotem w kopercie, sięgnął po telefon. Palce drżały, gdy wybierał numer brata. Jednak w miejscu, gdzie oczekiwał formalnych uprzejmości, zaskoczyło go krótkie, ciepłe słowo: Harry. Widziałem przesyłkę. To dużo dla nas wszystkich. William nie wyciągał ciężkich tematów ani słów oskarżeń. Po prostu potwierdził, że także pamięta o tym kawałku wspólnej historii. Ten niewielki gest, kilka znaków na ekranie, przebił mur, którym obaj się otoczyli.
Niespodziewany dar od brata i siostry, następnego dnia dotarła kolejna paczka. Tym razem od Williama, zawierała oprawione w srebrną ramkę zdjęcie, na którym młody książę Filip obejmował obiema rękami braci, malutkiego Williama i nieco starszego Harry'ego. Ujęcie zostało zrobione podczas prywatnej wycieczki do Sandringham, kiedy na fotografiach rzadko pojawiały się chwile spoza protokołu. W tle widniał rozległy trawnik, a nad głowami tryskały krople porannej rosy, wszystko skąpane w złocie wschodzącego słońca. Kilka godzin później przyszedł krótki SMS od księżnej Kate, która pytając o zdrowie Harry'ego i Meghan, dodała, że rodzina jest myślami z nimi i że William wspominał o liście dla Archiego. Ten niewinny gest, kilka słów współczucia, miało większą moc niż formalne wyrazy żalu. Pokazywał, że choć wiele ich dzieli, w najtrudniejszych chwilach potrafią być razem. Chwila z Archiem, zasiewanie korzeni. Wieczorem Harry usiadł z małym Archiem na kolanach, pokazując mu zdjęcie i opowiadając w prostych, czułych słowach, kto jest na nim uwieczniony. Chłopiec dotykał ramki małymi paluszkami i śmiał się, słysząc imię, dziadek Filip. Harry nie rzucał nawarstwionych opowieści, lecz pozwalał, by wspomnienia z listu i wspólnie oglądana fotografia, niczym nasionko, zaczęły kiełkować w młodej świadomości Archiego. Odbudowywanie mostów i nowe spojrzenie na dziedzictwo. Z każdym kolejnym dniem Harry odczuwał, jak ciężar przeszłości coraz mniej przygniata jego barki. Cieszył się z drobnych wiadomości od Williama, z ciszy uzyskiwanej dzięki wsparciu Kate, z ciepła Meghan, która dała mu przestrzeń do przeżywania emocji. Zrozumiał, że prawdziwe dziedzictwo nie mieści się w tytułach ani murach pałaców, lecz w miłości, zaufaniu i wrażliwości, którą można przekazać następnym pokoleniom.
Wieczorami, kiedy dzieci spały, Harry wyciągał z szuflady kopertę z listem dla Archiego i ramkę ze zdjęciem. Zakładał je obok siebie, jakby osobiście chronił to, co najcenniejsze. Wiedział, że któregoś dnia przekaże Archiemu te przedmioty, nie dla chwalenia się królewskością, lecz po to, by pokazać mu, skąd pochodzi i jaką moc mają słowa przekazywane z serca. Nowa nadzieja. W tygodniach po otwarciu paczki Harry dostrzegł, że łagodne gesty brata i siostry, zwykłe słowa wsparcia, pozwoliły mu na nowo uwierzyć, że nawet największe spory można częściowo załagodzić drobnymi aktami życzliwości. Zaczął dostrzegać, że pojednanie nie musi oznaczać powrotu do dawnego porządku, lecz może otworzyć przestrzeń do nowej, bardziej autentycznej relacji. Dzięki temu Harry zrozumiał, że legacy, dziedzictwo, to nie tylko spuścizna rzeczy materialnych, lecz przede wszystkim wartości, które przekazujemy dalej. I że te wartości mogą scalać rodzinę wtedy, gdy formalne tytuły czy pałacowe mury zawodzą. Jakie są twoje przemyślenia na temat niedawnych odkryć Harry'ego? Czy uważasz, że dzięki temu gestowi relacje w rodzinie mogłyby się poprawić?